No, trzeba to myślałem, czy w ogóle jest sens nagrywać to podsumowanie, ale trzeba pokazać, że to życie poszukiwacza wcale nie jest takie kolorowe. Dzisiaj byłem pierwszy raz na swoim polu, na które mam zgodę. No i co, no, kupa aluminium. Nie wiem, skąd tyle się tego aż tam wzięło. Blachy kupa. Wszystkiego od groma, a nic konkretnego. No może ta opaska, która wyglądała jak obrączka, kopałem, bo leżała tak, się świeciła ładnie od góry. No co może jakaś latarka, znaczy ten, żarówka od czegoś, pewnie od traktora. Jakieś kółko, coś, nie wiem, co to jest. Też pewnie coś od traktora. I takie coś jeszcze. Leciutkie też chyba aluminium to jest. Także subskrybujemy, lajkujemy. I to by było na tyle.